Jak widzimy na załączonym obrazku, słońce czy deszcz, nic nam nie przeszkadza. W zasadzie moglibyśmy zacząć deszczową piosenką, no ale niestety nikt z nas nie ma takich umiejętności wokalnych, w takim razie być może muzyczka poleci w tle. A teraz zapraszam na trzeci odcinek Ligi Red Box.
W zeszłym sezonie drużyny Herkulesa i MDK Jordan spotkały się w pierwszej lidze. Wtedy górą był Herkules, wygrywając 8-0. MDK zapewne miał w pamięci ubiegłosezonową porażkę i przystąpił do meczu podwójnie zmotywowany. Odwet zawodnikom MDK udał się znakomicie. Do przerwy prowadzili 3-2. W drugich 25 minutach powiększali już tylko swoją przewagę nad rywalami, co udokumentowali zdobyciem kolejnych goli. Po ostatnim gwizdku sędziego wynik brzmiał 7-4. Mecz metalowców z Inwetem miał dość ciekawy przebieg. Pomimo że Inwet stawił się na mecz w sześcioosobowym składzie i bez nominalnego bramkarza, radził sobie bardzo dobrze. Do przerwy wynik brzmiał 3-2 dla metalowców. W drugiej części meczu długo musieliśmy czekać na gole. Grający bez zmian Inwet robił wszystko, żeby odrobić straty, ale między słupkami metalowców dwoił się i troił Czesław Palowski. W końcówce meczu grający całe spotkanie bez zmian Inwet opadł już z sił, co skrzętnie wykorzystali metalowcy, strzelając dwa gole w ostatniej minucie meczu i w końcowym rozrachunku mecz zakończył się wynikiem 5-2.
Z nami kapitan drużyny Inwetu. Panowie, dzisiaj przed wami bardzo ciężkie spotkanie, nie dość, że z wymagającymi metalowcami, to jeszcze w zdziesiątkowanym składzie.
No jak najbardziej, niestety tak się zdarzyło, że z chłopaków przyszło nas tylko 6 i będziemy musieli sobie jakoś poradzić, no. Nic nie zrobimy więcej. Ale będzie walka, będzie walka.
To na pewno, to pokazały wasze ostatnie mecze. Walczycie w dwóch meczach, wywalczyliście 3 punkty.
No, w pierwszym meczu przyszliśmy właśnie tak samo w zdekompletowanym składzie jak teraz, graliśmy w 6, no w ostatnim meczu było nas przynajmniej dwóch na ławce, także jakoś to wyglądało. Był bramkarz wszystko dzisiaj, no niestety będziemy sobie radzić bez naszego bramkarza, który zdarzył się pewien numer, ale to już tam nieważne, no.
Wystarczy, można tylko przyklasnąć, że mimo tak małego, mało licznego składu nadal walczycie i z całkiem niezłym skutkiem. A co o Inwecie? Co to jest za firma? Skąd się wzięła?
Raczej skąd się wzięła? No tutaj chłopaki na początku, jak zaczęliśmy w ogóle się brać za to wszystko, to tam dwóch czy trzech pracowników i najpierw się to składało z tego, z chłopców, którzy tam pracowali. No potem powoli, powoli tutaj brali od nas z roczników. No niestety teraz już ci, którzy tam pracują, to już tutaj nie grają, ale gramy troszeczkę lepiej, troszeczkę w wyższej klasie, no i jak najbardziej idzie do przodu, nie? Myślę, że w tym sezonie też damy radę się przynajmniej utrzymać.
Chciałbym, żeby ta końcówka była bardziej spokojna niż ostatnie 3 sezony, bo to ostatnio było bardzo ciężko, no ale dało radę, no zobaczymy.
Zaczęliście z wysokiego C, można powiedzieć, że jeszcze jesteście w walce o mistrzostwo tak naprawdę.
No mistrzostwo, no <laughs> to się okaże, nie? Zobaczymy jak będą następne mecze tam i skład i w ogóle. No zobaczymy, coś będziemy kombinować.
Nic, dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
No dzięki wielkie.
W ekstraligowej tabeli na czele Rice, który w trzech meczach zdobył komplet punktów, drugie biuro podróży Cayman Travel, które w dwóch meczach skompletowało 6 punktów, a trzeci Beltimex w dwóch meczach 4 punkty. Tabelę Ekstraligi zamyka Nikolaj, które rozegrało jak na razie dwa mecze i obydwa przegrało, natomiast Wizopol i Ratusz Team jeszcze spotkania ligowego nie rozegrał. W kolejnym swoim meczu WWD Polska odniosło kolejne wysokie zwycięstwo. Tym razem pokonało Finimondo aż 14-6 i z kompletem zwycięstw prowadzi w pierwszoligowej grupie A. Tym razem najskuteczniej zagrał Szymon Pasko, który zaaplikował rywalom aż 5 bramek. W dalszym ciągu na miano niepokonanej drużyny w pierwszej lidze grupie A pracuje drużyna Kartonii. Mało tego, w czterech meczach bieżącego sezonu zespół ten zdobył komplet punktów i chyba dzisiaj już można stawiać go w roli faworyta do awansu. Czy mistrza również? Z pewnością walka z innymi kandydatami do wywalczenia tego trofeum, takimi jak WWD Polska Węglosmyk czy United LTPAK.pl, będzie pasjonująca. W minionym tygodniu Kartonia pokonała 7-2 Autoradio, które od kilku już sezonów należy do czołówki pierwszoligowych zmagań, oraz rozprawiło się z SWA, wygrywając 6-3. WWD Polska i Kartonia w czterech meczach zdobyły po 12 punktów i właśnie te dwie drużyny przewodzą stawce pierwszej lidze grupie A. Natomiast tą tabelę zamyka Primero Juloko Katowice oraz Southblast, które bez punktów kolejno w dwóch i trzech spotkaniach.
W pierwszych fragmentach spotkania pomiędzy Termowentem i Niegalaktycznymi dwa razy wychodził na prowadzenie ten pierwszy zespół za sprawą trafień Sebastiana Stachańskiego i Łukasza Putka. Ale i Galaktyczni nie byli gorsi, gdyż doprowadzili do remisu. Pod koniec pierwszej połowy Putek po raz drugi wyprowadził swój zespół na prowadzenie, a na 4-2 podwyższył Stachański. Pierwsza połowa zatem zakończyła się wynikiem 4-2. Osiągniętej przewagi ekipa z Zawodzia już nie zaprzepaściła. Prowadzenia nie oddała do ostatniego gwizdka sędziego i cały mecz wygrała 7-5. Szybki rzut oka na tabelę. Pierwsza IKEA 306 Katowice z 7 punktami na koncie, drugi Fort Nowy Dwór Bytom, trzeci Termowent Technology, czwarty FC Tytek. Tabelę zamykają Tyskie Browary Książęce, KP Tychy, Biuro Podróży Rafa Travel oraz Silesia Trading. Jak burza rozpoczął wiosenny sezon zespół aktualnego lidera tabeli drugiej ligi grupy B, Kamikadze. 4 mecze, 4 zwycięstwa i już na wstępie ligowych zmagań 5 punktów przewagi nad drugim CST i TS Vitel. W minionym tygodniu Kamikadze rozprawiło się z kolejnym rywalem, tym razem No Name, którego pokonało 8-2. Rozstrzygnięcie zapadło praktycznie już w pierwszych 25 minutach, po których lider prowadził 5-1. Po zmianie stron dołożył kolejne 3 celne trafienia i ostatecznie skończyło się tak, jak się skończyło. Dobrą pasę podtrzymuje również RR Projekt Manhattan. W meczu z niezwyciężonymi już do przerwy prowadzili 3-0. Ciekawostką jest fakt, że wszystkie 3 bramki strzelił Marcin Kaduk. Niezwyciężeni po zmianie stron ostro wzięli się do odrabiania strat i po bramkach Kamila Menkieli i Łukasza Łosia doprowadzili do wyniku 2-3. Jednak bardzo szybko Sebastian Sosnowski sprowadził ich na ziemię. Strzelił gola na 4-2, a kapitalnym strzałem z dystansu popisał się Andrzej Rostropowicz i zrobiło się 5-2. Ostatecznie ekipa z Manhattanu wygrała 7-3, potwierdzając, że udział w rozgrywkach halowych był doskonałą formą przygotowania do wiosennego sezonu.
I tabela drugiej ligi grupy A, pierwsze Kamikadze, 5 spotkań, 15 punktów, 45 bramek strzelonych i tylko 6 straconych. Naprawdę oby tak dalej, panowie. Drugie CST i TC Vitel, trzecie Tricolore Pizza. Natomiast jadąc kolejno od dołu RCKK Katowice, Holdem, Liwo Tłumaczenia i Niezwyciężeni. W tym tygodniu Yellow Submarine rozegrało dwa spotkania ze zmiennym szczęściem. Więcej o tych meczach opowie nam kapitan tej drużyny.
Z nami zawodnik, kapitan drużyny Yellow Submarine. Zanim przejdziemy o tym, co było dzisiaj, zapytam cię, co było we wtorek, czyli przegrany mecz niestety z Konspekt Oprogramowania 5-3.
No we wtorek niestety nam nie poszło zbytnio. Generalnie w pierwszej połowie ani jeden strzał z naszej strony nie poszedł w światło bramki, więc generalnie nasz najlepszy napastnik Łukasz Mielnicki miał słaby dzień i po prostu no, jakoś tak nam nie wyszło. Oni grali cały czas z kontry, mieli 5 strzałów, 5 bramek, no i tak się skończyło.
Jak widać, wyciągnęliście konsekwencje z tej porażki wtorkowej, bo dzisiaj już znacznie lepiej to wyglądało. Zwycięstwo dość przekonujące, 8-4.
No tak, generalnie tak śledzimy cały czas jak tam układ tabeli i wiemy, że po prostu bramki będą decydować głównie o tym, kto po prostu zajmie miejsca w pierwszej trójce. No i dlatego staraliśmy się po prostu strzelić. Na samym początku jakoś nam to nie szło w pierwszej połowie, ale potem żeśmy się zwarli i zaczęliśmy grać dobrze.
Dzisiaj w głównej roli wystąpił Łukasz Mejka, wasz snajper, 4 bramki w jego wykonaniu.
No tak, zgadza się. W dwóch pierwszych meczach nie mógł z nami grać, gdyż złapał kontuzję nogi i czekaliśmy na niego bardzo, żeby do nas wrócił. W końcu się pojawił. Już w tamtym meczu też już coś tamten grał fajnie, no ale w tym już jednak super strzelił te bramki, które miał i jesteśmy z niego dumni.
Podsumowując 4 mecze, 9 punktów, jest to dla was zadowalający wynik, czy jednak ten mecz z Konspektem żałujecie, że nie zakończył się tak, a nie inaczej?
No żałujemy trochę, bo gdyż wiemy, że wcześniej ta drużyna nazywa się Partner Mysłowice. Graliśmy z nimi i szło nam dużo lepiej, więc jesteśmy trochę, no, że tak powiem, smutni z tego powodu, że nam nie poszło, no ale gramy dalej, chcemy zająć miejsce w pierwszej trójce i to jest nasz cel na ten sezon.
Dziękuję uprzejmie.
Dzięki wielkie.
Po 25 minutach gry Zabrze prowadziło z Dombudem 2-1. Grzegorz Adamczak wyprowadził ten zespół na prowadzenie. Po bramce Dawida Kicza było już 1-1, a jeszcze przed ostatnim gwizdkiem bramkę na 2-1 dla Zabrza zdobył Jacek Jarnot. Ten sam zawodnik po zmianie stron podwyższył na 3-1. Niedługo potem kontaktowego gola strzelił Łukasz Ogierman. Na tym emocje w tym meczu się nie skończyły, a wręcz przeciwnie, po bramce na 4-2, którą dla Zabrza strzelił Mariusz Pawełczyk, Dombud odpowiedział dwoma celnymi trafieniami Adama Walasa i mieliśmy 4-4. Piąta i jak się później okazało zwycięska bramka dla Zabrza była autorstwem Grzegorza Adamczaka. I mecz ten zakończył się wynikiem 5-4 dla Zabrza. Aż cztery drużyny z dorobkiem 9 punktów przewodzą tabeli drugiej ligi grupy B. Są to kolejno Piomir Tarnowskie Góry, Comspect, producent oprogramowania Old Boys Zabrze i Yellow Submarine. Natomiast nie najlepiej wygląda w tym momencie sytuacja SBL Team, który w trzech meczach nie zdobył jeszcze punktu. Podobna sytuacja ma się z Piast Tauzen oraz Śląsk Katowice, natomiast te drużyny rozegrały jeszcze po dwa spotkania, natomiast SBL Team już trzy mecze na koncie, no i naprawdę musi ta drużyna zacząć szukać punktów w ligowych zmaganiach, jeżeli chce myśleć o pozostaniu w drugiej lidze. Dramatyczny przebieg miało spotkanie FC Aladdin z Gate Protect. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 3-2 dla Gate Protect. Drugie 25 minut również lepiej zaczęła ta drużyna. Zdobyła ona bramkę na 4-2. Była to trzecia bramka Dariusza Dzierżaka w tym spotkaniu. Jak się później okazało, było to ostatnie trafienie Gate Protect w tym spotkaniu. Później o wiele lepiej radzili sobie zawodnicy FC Aladdin. Nie dość, że zdołali doprowadzić do wyrównania, to strzelili jeszcze 4 gole. Za sprawą trafień Tomasza Śmiłka i Pawła Wilka doprowadzili do wyrównania. Remigiusz Woźny wyprowadził swoją drużynę po raz pierwszy w tym spotkaniu na prowadzenie. Kolejne trafienia dołożyli Wilk, Buchcik oraz Latos i mecz zakończył się pewnym zwycięstwem aktualnego lidera tabeli 8-4.
W trzeciej lidze grupie A na prowadzeniu FC Aladyn, komplet punktów po trzech spotkaniach na koncie tej drużyny. Druga Silesia Katowice i FC Szacun Pub. Te drużyny w trzech dotychczasowych rozegranych spotkaniach skompletowały 6 punktów. Natomiast z dołu tabeli JobExpress.pl, Galen oraz Gate Protect. Te drużyny w trzech meczach nie zdobyły jeszcze punktu. Co prawda drużynom tym nie grozi spadek, natomiast warto byłoby pokusić się już o jakieś ligowe punkty. W meczu pomiędzy Gallus.pl i Cosmic FC do bramki rywali trafiali tylko ci pierwsi. W pierwszych 25 minutach byli to kolejno Adrian Kryst, Damian Brzozowski i Marcin Starowicz. Po zmianie stron gra nieco wyrównała się, ale zawodnicy Cosmic nie potrafili pokonać dobrze spisującego się między słupkami bramkarza Gallusa, Macieja Kamińskiego. A że sami stracili jeszcze jednego gola, schodzili z boiska z bagażem 4 straconych bramek i zerowym dorobkiem punktowym. Gallus jako nowa drużyna w naszych rozgrywkach jak do tej pory spisuje się znakomicie. We wszystkich rozegranych dotąd spotkaniach zdobyła komplet punktów. Patrząc na tabelę trzeciej ligi grupy B, śmiało można wskazać pretendentów do awansu. Z pewnością będą to Bobrek Team, Artkam czy Gallus.pl, te drużyny jak na razie w samym czubie tabeli. Co prawda z trzeciej ligi spaść nie można, natomiast można zakończyć ją na ostatnim miejscu i właśnie w takiej sytuacji na dzień dzisiejszy są Katole, ZRG Górem oraz Cosmic FC. W tym tygodniu w szóstce kolejki między słupkami stawiamy Grzegorza Zięcika z Rajsa. Jego bardzo wysokie umiejętności bramkarskie są znane w Redboxie nie od dzisiaj. Doskonale broni tak na Rapidzie, jak i w ligach halowych, w których Rajs również od kilku lat bierze czynny udział. Mówienie zatem o jego zaletach byłoby tylko powielaniem tego, co już i tak wszyscy wiedzą. Wspomnieć należy zatem, że w ostatnim meczu, w którym Rajs zmierzył się z Nikolai, zachował czyste konto, broniąc co najmniej kilkanaście bardzo trudnych strzałów. Przed Grzegorzem Zięcikiem ustawiliśmy w tym tygodniu Jarosława Niedźwiedzia z Artkamu. Po raz drugi z rzędu do szóstki nominujemy właśnie tego zawodnika. Tym razem poprowadził swój zespół do zwycięstwa z PAP Szacun Katowice.
Lewonożny zawodnik strzelił 4 bramki. Oprócz tego doskonale spisywał się tak w obronie, gdzie bardzo skutecznie potrafił rozbijać ataki rywala, jak i w pomocy, gdzie potrafił piłkę przytrzymać, uspokoić grę, kiedy trzeba było i wyprowadzić zabójczą kontrę. Kolejnym zawodnikiem w szóstce kolejki jest Arkadiusz Żyła, reprezentant Minowy Ekochem. To on poprowadził swoją drużynę do pierwszego w tym sezonie zwycięstwa. Strzelił aż 4 bramki w meczu z SW, a jego drużyna wygrała 10-8. Łukasz Mejka z Yellow Submarine. Zawodnik wicelidera drugiej ligi grupy B już w sezonie halowym wyróżniał się w swoim zespole i był jednym z najlepszych zawodników w pierwszej lidze. Niejednokrotnie przesądzał on o zwycięstwie żółtych, strzelając kilkanaście bramek i zaliczając co najmniej drugie tyle asyst. Po udanych występach na hali przyszedł czas na kapitalny w wykonaniu Mejki mecz na sztucznej nawierzchni obiektu Rapid. W spotkaniu z szaleńcami harował na całej długości i szerokości popularnej klatki. Jego starania przyniosły efekt w postaci aż 4 strzelonych goli i zwycięstwa jego zespołu z szaleńcami 8-4. Szymon Pasko z WWT Polska w miniony piątek po raz kolejny potwierdził, że umiejętność strzelania goli nie jest mu obca. W pojedynkę potrafi rozstrzygnąć losy spotkania i w pojedynkę przechylić szalę zwycięstwa na korzyść zespołu, w którym aktualnie występuje. Nie inaczej było w ostatnim meczu przeciwko Finimondo, w którym pięciokrotnie wpisał się na listę strzelców. Ostatnim zawodnikiem w szóstce kolejki jest Andrzej Kukieła z wypożyczalni budowlanej.pl. W poprzednim sezonie został królem strzelców w trzeciej lidze grupie A. Po awansie do drugiej ligi utrzymuje strzelecką formę z jesieni i choć na drugoligowych boiskach o gole jest z pewnością nieco trudniej, Kukieła nie ma z nim żadnych problemów. W piątek przeciwnikiem jego zespołu był AKS, któremu strzelił aż 7 goli, prowadząc tym samym wypożyczalnię do okazałego zwycięstwa 9-3. Na zakończenie naszego cotygodniowego raportu z Ligi Red Box chciałbym zainteresować Państwa naszą nową inicjatywą, jaką będzie konkurs. W każdym kolejnym magazynie o Katowickiej Lidze Piłkarskich Szóstek Red Box przedstawiać będziemy pytanie dotyczących naszych amatorskich rozgrywek. Magazyn ukazuje się w każdy wtorek, zatem do czwartku czekać będziemy na prawidłowe odpowiedzi, które prosimy przesyłać do nas na adres ligiśląsk@redboxsport.pl. W piątek publikować będziemy listę osób, które przysłały prawidłową odpowiedź, natomiast w poniedziałki o 17 w naszym markecie sportowym przy ulicy Bukowej 1 zaprosić będziemy chcieli Państwa na losowanie nagrody. Nagrodą będzie książka autorstwa Patryka Barclaya o genialnym Jose Mourinho. Zapraszamy zatem wszystkich uczestników ligowych zmagań do wzięcia udziału w konkursie. A pytanie w tym tygodniu brzmi: wymień wszystkie miasta, w których odbywały się amatorskie rozgrywki piłkarskie Red Box. Czekamy na prawidłowe odpowiedzi. W tym tygodniu ja już się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę i zapraszam w przyszłym tygodniu.